Obliczymy sobie kilka przykładów z wykorzystaniem wzorów na logarytmy. Tutaj może nie będę przypominał wzorów podstawowych na sumę, różnicę i wyłączanie potęgi liczby logarytmowanej przed logarytm. Nie będę tego przypominał wzorków, może tylko przypomnę, że jeżeli mamy taką sytuację, czyli podstawa potęgi jest taka sama jak podstawa logarytmu, no to wynik to liczba logarytmowana. Natomiast mamy jeszcze jeden wzorek na zmianę podstaw logarytmu i on wygląda mniej więcej tak. Jak mamy jakiś logarytm ab, to możemy go zamienić na logarytm, na iloraz logarytmów, gdzie u góry liczbą logarytmowaną jest b, na dole a, no i od innej liczby jakiejś c. Tutaj może sobie umieśćmy. Bardzo przydatne, no ale przejdziemy sobie do przykładów, zobaczymy, jak to będzie nam działało. Przykład A, 27 do potęgi logarytm przy podstawie 3 z dwójki. Zwróćmy uwagę, że tutaj już prawie możemy wykorzystać ten pierwszy wzorek, tylko tutaj nie mamy trójki, bo fajnie by było, jeżeli byśmy mieli zarówno tutaj trójkę, jak i tutaj. Wtedy możemy skorzystać z tego wzoru. Z 27 możemy zrobić 3 do potęgi trzeciej, no i jeszcze do potęgi logarytm przy podstawie 3, 2. Mamy potęgę do potęgi, czyli wymnażamy. Mamy 3 razy logarytm przy podstawie z 3, przy podstawie 3 z 2. Tę trójkę możemy wstawić do potęgi dwójki. Mamy te same podstawy, czyli wynik to po prostu ta liczba tutaj, 2 do trzeciej, a 2 do trzeciej to 8. No i lecimy dalej, przykład B. Logarytm 4, 5 przez logarytm 2, 5. No, prawie może moglibyśmy zastosować ten wzorek, ale mamy różne podstawy. Może zrobimy tak, żeby były te same podstawy. Tego górnego sobie nie zmieniajmy wyrażenia logarytmu, a to dolne zapiszemy w takiej postaci. Mamy wyrażenie piętrowe. Przepisuję sobie ten logarytm na dole, czyli logarytm przy podstawie 4, 5 i mnożę razy odwrotność tego. Zwróćmy uwagę, że możemy sobie skrócić te logarytmy, no i zostaje nam logarytm 4, 2, czyli 4 do której potęgi da nam 2. No pierwiastek z 4 to jest 2, <clears throat> czyli potęgą będzie liczba 1 druga. Lecimy dalej, C. Tutaj może nie będę tego przepisywał, tylko od razu sobie zapiszemy. Mamy odejmowanie dwóch logarytmów i ta sama liczba przy podstawie logarytmu. Jeżeli tak jest, to te liczby tutaj, liczby logarytmowane, możemy podzielić w jednym logarytmie i zapisać w taki sposób. Pierwsza jest ta w liczniku, druga jest ta w mianowniku. Pierwiastek z 5 możemy troszeczkę lepiej zapisać. I zapiszmy to w taki sposób. 5 do 1 drugiej. Jedną drugą, jeżeli wyłączymy, to nam się uproszczą te dwa logarytmy. Może ja tu jeszcze zapiszę. O, tu nam się to upraszcza. No i mamy prostą sytuację. 2 do której potęgi da nam 1 drugą, minus 1, minus 1. Lecimy dalej, jeszcze jeden przykładzik. Pierwiastek z 8. Może ja zamiast ósemki zapiszę już 2 do trzeciej. Tak, dobra, 2 do trzeciej do 2 trzecich plus logarytm przy podstawie 4, 81.
Tutaj możemy, może ja to troszeczkę obniżę, możemy sobie to wyrażenie rozbić na iloczyn taki, że to do tej potęgi razy to do tej potęgi. Bo jeżeli mamy dodawanie w wykładniku, to można to rozbić sobie na iloczyn potęg, które mają tę samą tutaj podstawę. To może sobie jeszcze zamienimy na potęgę i to będzie 2 do 3 drugich. 2 do 3 drugich i jeszcze do 2 trzecich plus logarytm 4, 81. No i teraz zrobimy sobie to, o czym mówiłem, czyli rozbijemy sobie to na iloczyn. Czyli mamy 2 do 3 drugich do potęgi 2 trzecich pomnożone razy 2 do 3 drugich do potęgi tej tutaj. No możemy tak zrobić, bo mamy te same tutaj podstawy. Jeżeli mamy mnożenie, no to wykładniki dodajemy. To jest po prostu w innej postaci. Tutaj nam się to upraszcza. <clears throat> No i lecimy dalej. Z tego nam zostanie dwójka razy 2 do potęgi. Tutaj byśmy mieli, jakbyśmy to wymnożyli 3 drugie logarytm z 4, 4,81, czyli to byśmy mogli umieścić w potędze 81. Czyli mamy logarytm 4,81 do 3 drugich. No i tutaj już prawie możemy wykorzystać ten wzorek, który był tutaj. Ale nie mamy takiej samej podstawy potęgi jak liczba przy podstawie logarytmu. No to może zamienimy sobie dwójkę na czwórkę w taki sposób 4 do 1 drugiej. No 4 do 1 drugiej to jest inaczej pierwiastek z 4, czyli 2. Logarytm 4 i przepisujemy. Po wymnożeniu byśmy mieli taką samą sytuację, jaka była tutaj, czyli 1 druga wskoczyłaby sobie do potęgi tego wyrażenia i mamy tak, logarytm 4 logarytm przy podstawie 4 z 81, 3 drugie razy 1 druga to są 3 czwarte. Mamy te same podstawę potęgi i podstawę logarytmu, więc wynik tego wyrażenia całego to ta liczba, czyli 2 razy 81 do potęgi 3 czwartych. Żeby sobie to uprościć, może 81 zamienimy sobie na 3 do potęgi czwartej i jeszcze do potęgi 3 czwartych, no bo stąd. A to jest 81. Po wymnożeniu tych dwóch liczb zostanie nam sama trójka, czyli mamy 2 razy 3 do potęgi trzeciej. 3 do potęgi trzeciej to jest 27, 2 razy 27 to jest 54.